<clears throat> Witajcie, moi drodzy widzowie, tutaj Łukasz. Jak pewnie zauważyliście, jestem na cmentarzu rakowickim. Czekajcie, bo Meleks jedzie, żeby mnie nie rozjechał. Tak. Bardzo lubię tutaj przychodzić. Nie wiem, może to jest dziwne, może nie jest. Trudno. Czekajcie, spróbuję rozciągnąć ten selfie stick jeszcze troszkę. O. Może pamiętał. Panowie któregoś dnia doszli do momentu, w którym się ostro pokłócili. I poszło tak ostro, że obydwaj się na siebie zawzięli. I w tym momencie zaczęli, no, powinni oczywiście usiąść, porozmawiać, nie wiem, jakiś spisać protokół rozbieżności, ale panowie postanowili kopać dołki jeden pod drugim, ponieważ byli osobami z klasą. Bolek Szwendała, jaki był, taki był, ale zacznę może od Karypla. Karypel nagle zaczął mu przeszkadzać, że Bolek Szwendała pracował dla służb specjalnych supermocarstwa innego niż tamto kapitalistyczne. Oczywiście Karypel wiedział o tym od samego początku, ale tego tematu nie poruszał, bo miał po prostu w dupie, kto dla kogo pracuje. Nie było mu to do niczego potrzebne. Przypomniał sobie o tym dopiero kiedy się z Bolkiem Szwendałą pokłócił i zaczął rozgłaszać tę historię na prawo i na lewo, częściowo osobiście, częściowo poprzez ludzi, których był w stanie w różny sposób kontrolować. I szło mu to całkiem dobrze. Dzięki jego wysiłkom <clears throat> nikt już nie zapomniał, <clears throat> kto stworzył Bolka Szwendałę. Zaś pan Bolek też nie był dłużny Karyplowi. Nagle zaczęło mu przeszkadzać, tak samo jak Karyplowi nagle zaczęła przeszkadzać agenturalna działalność Bolka, tak Bolkowi nagle zaczęło przeszkadzać to, że Karypel jest gejem. Ale niech no, nie mógł, czy inaczej, mógł to na światło dzienne wyciągnąć, ale nic by mu to nie dało. To już nie był wiek XIX, więc raczej przez samo to by nie skompromitował Karypla, co najwyżej wywołałby troszkę śmiechu. Ale postanowił zbierać, czy wiedząc o tym, że Karypel chociaż jest gejem i lubi w dupę, to nie akceptuje tego u siebie. Więc Bolek Szwendała postanowił zbierać materiały, którymi później mógłby Karypla szantażować. W związku z tym, jako dżentelmen i polityk najwyższej klasy, zapędził do roboty służby specjalne Katolandii, a oficerowie tych służb jako, że tak powiem, profesjonaliści, lojalni w stosunku do, tylko i wyłącznie w stosunku do narodu Katolandii, bez zmrużenia okiem wykonali rozkaz i użyli swoich wpływów, swojej wiedzy, swoich umiejętności do prywatnej wojenki, którą chciał toczyć Bolek Szwendała. Brawo, panowie oficerowie! No i w ramach zbierania materiałów na Karypla zaplanowali operację, którą nazwali operacja... Czekajcie, czy mogę wam to powiedzieć, się zastanawiam. Mogę. Operacja Puś, albo jakoś tak. Być może na początku była inna litera troszeczkę, ale nie powiem wam jaka, bo nie pamiętam. Albo pamiętam, ale nie chcę powiedzieć. No i w ramach tej operacji Karyplowi podstawiono oficera służb specjalnych Katolandii Piotra P. Notabene Piotr P. okazał się w dłuższej perspektywie czasu człowiekiem o moralności, że tak powiem, kondycji moralnej kota śmietnikowego, bo ostatecznie został kryminalistą i skończył w więzieniu, ale to za wiele lat. Zanim do tego doszło, to został kochankiem Karypla. I w trakcie, kiedy nie wiem kto komu, że tak powiem, 4 liter nadstawiał, ale panowie się zabawiali, jak to nie chcę wiedzieć, bo mnie to nie interesuje. I w trakcie tych zabaw było wszystko dokumentowane w formie zdjęć i filmów. Te wszystkie materiały wraz oczywiście z opisami trafiły do teczki Pusia, a teczka operacji Puś trafiła do archiwum służb specjalnych Katolandii. Niestety w międzyczasie Bolek Szwendała utracił władzę, częściowo dzięki rozpowszechnianym plotkom o jego agenturalnej działalności, że nie plotkom, tylko prawdzie. W każdym razie przestał być królem Katolandii, zastąpił go inny król. No i w tym czasie Antek, ten kolega Janka Muzykanta, ten psychopata, który własną siostrę wsadził do pieca, bo miała katar, zgłosił się do Karypla z pomysłem całkowitej likwidacji służb specjalnych Katolandii. Troszeczkę, żeby przekonać Karypla, to Zarzucił taki temat, że przy okazji wszystkie kompromitujące materiały na wszystkich dobrych ludzi odzyska i przejmie. No i Karypel, moi drodzy, się złapał. Oczywiście nie był człowiekiem przesadnie ufnym, raczej paranoikiem, który nie ufał nikomu. Co jednak nie zmienia faktu, że tym razem się nabrał. Słuchajcie, bo jakiś pogrzeb idzie, nie chciałbym przeszkadzać ludziom w takiej chwili, gadając takie bzdety. No, w każdym razie Antek, kolega Janka Muzykanta, jak powiedział, tak zrobił. Zlikwidował służby specjalne Katolandu i jak najbardziej w trakcie tej likwidacji zadziałał na tyle profesjonalnie, że akta operacji Puś jak najbardziej znalazł. Jakbyście grzebali w internecie, to nie szukajcie pod nazwą Puś, bo to zupełnie inaczej się nazywa. Znaczy, bo to jest nazwa, którą zmyśliłem, tak jak całą tą historię. <clears throat> No i od tej pory Antek mógł Karypla szantażować i mógł robić wszystko. Kiedy na przykład koronny żaglowiec floty Katolandu poszedł na dno, to Antek zaczął lansować teorię, że to zrobiło jakieś złe mocarstwo, że celowo zatopili ten żaglowiec. I przez rok albo nawet dłużej prowadził komisję śledczą. W trakcie tej zabawy dostał do dyspozycji takie kawałki drewna, które odpadły z tonącego żaglowca. Miał je przebadać. Było ich około 20 i słuchajcie, 8 kawałków zniszczył, a resztę zgubił. Taki właśnie jest Antoni. I jak łatwo się domyśleć, Antek, kolega Janka Muzykanta, nie nadaje się do niczego w porównaniu, znaczy w przeciwieństwie do Antka, do Janka, bo Janek przynajmniej, jak pamiętacie, zrobił sobie skrzypki z deski i włosów z końskiego ogona. Antek tego nie za bardzo potrafił. Więc gdybyście czasami myśleli o kraju zwanym Katolandia, czy Katoland, jak zwał, tak zwał, i zastanawialibyście się, czekajcie, dlaczego macie wrażenie, że w tym kraju rządzą mafie i służby i nic się nigdy nie zmieni, to właśnie dlatego takich historii jest dużo, dużo więcej. I czy tą bajkę ktoś zna, czy, no bo ja to wymyśliłem oczywiście, ale może jeszcze ktoś to wymyślił. Tak, moi drodzy, bardzo wielu ludzi. Przyrzekam wam i daję wam słowo, że wszyscy czołowi dziennikarze Katolandu również znają tą bajkę, również ją kiedyś wymyślili na jakimś etapie swojej kariery.
Część może nawet widziała jakieś zdjęcia obrazujące, czy rysunki obrazujące tę bajkę. <clears throat> Ale dlaczego wobec tego nikt z tym nic nie robi? No, pytajcie się mnie, a ja was. I tak sobie myślę, kiedy w piątek po południu sobie siedzę na ławeczce i myślę generalnie o tym, co tu robić z tak fajnie rozpoczętym weekendem, to myślę też o tym, w jakim kraju przyjdzie mi żyć, kiedy będę stary. I wiecie co, że to, co myślę, to nie jest wcale optymistyczne, a wręcz przeciwnie. Ale dobra, posiedziałem sobie. Dzisiaj jest tak gorąco, że nie odmówię sobie Coca-Coli dietetycznej z lodem. Bardzo to lubię. <clears throat> Ogólnie przez wiele lat poszukiwałem odpowiedzi na pytanie, czy kolorowe napoje gazowane popularnych firm są zdrowe, czy nie są zdrowe. Sprawdziłem na przykład, czy zawierają cukier. No nie, nie zawierają. Słuchajcie, przebadałem te napoje glukometrem i rzeczywiście nie zawierają ani grama cukru. Więc dlaczego miałyby być szkodliwe? No dlatego po pierwsze, oczywiście nie mówię o żadnej firmie. Te najbardziej znane firmy, które mogłyby mnie podać do sądu, umówmy się od razu, że to samo zdrowie i cudowny smak. Ale ja mówię o takich innych. <clears throat> Po pierwsze, nadmiar gazu w żołądku nie jest zdrowy dla żołądka. I tutaj bekanie i puszczanie bąków to jest najmniejszy problem. Po drugie, moi drodzy, niektóre kolorowe, gazowane napoje są słodzone za pomocą aspartanu. I aspartan rzeczywiście nie podnosi poziomu cukru, nie powoduje tycia, więc wydawałoby się, że samo zdrowie. No tylko by się wydawało, moi drodzy. Nie wiem, czy to prawda, ale plotka głosi, że aspartan powoduje wyrzut insuliny. I może to w pewnych okolicznościach doprowadzić do insulinoodporności. No bo jeżeli co chwilę, każdego dnia macie wyższy poziom insuliny, to w końcu się na nią uodpornicie. I to właśnie insulinoodporność to cukrzyca typu drugiego. Ale tak jak mówię, to tylko plotka, którą słyszałem, a jak było naprawdę, to nie wiem. No i warto wspomnieć coś bardzo ważnego, mianowicie Pamiętajcie, moi drodzy widzowie, że nie jestem ekspertem w dziedzinie dietetyki. W żadnym razie. Nawet można by zaryzykować takie stwierdzenie, że kompletnie się na tym nie znam. A zatem tego, co mówię, nie możecie traktować jako opinię eksperta. Jeżeli chcecie wiedzieć, jaka jest prawda na temat kolorowych, gazowanych napojów, to tak jak to mówili w telewizji, zaufaj autorytetom. Możecie zapytać tych ludzi z tytułami profesora lub doktora. Najlepiej zapytajcie tych, którzy wyposażyli nas w wiedzę, dzięki której dowiedzieliśmy się, że zastrzyki były bezpieczne w 2020 roku, a jak ktoś stracił słuch albo dostał wylewu, to czysty przypadek. No moi drodzy, pamiętajcie, ufajcie autorytetom. To jest tak, że jeżeli ktoś zdobył tytuł profesora, to automatycznie musi być uczciwy. No nie ma po prostu takiej opcji, żeby profesor kłamał za pieniądze. No bo jakby na przykład chciał skłamać, to by mu chyba łeb eksplodował. Taki system samozniszczenia by się uaktywnił. No, a tymczasem wchodzę w taką część cmentarza, która jest nieco bardziej zaniedbana. O, zobaczcie, tutaj na przykład grób z 1918 roku, o ile dobrze widzę. Tutaj najstarsza osoba tu pochowana urodziła się w 1865, moi drodzy, niewiele po powstaniu styczniowym. Jeżeli kiedyś będziecie w Krakowie, a lubicie takie klimaty cmentarne, zwiedzanie starych cmentarzy, to jak najbardziej bardzo warto tutaj przyjść. Obiecuję, że się nie zawiedziecie. Tak samo jak warto zwiedzić Powązki w Warszawie. Czy zwiedziłem? No oczywiście troszkę tak. Jednak akurat wtedy nie było czasu, więc jakoś tylko godzinkę tam chodziłem, a mógłbym o wiele dłużej. Kiedyś, być może jak jeszcze będę w Warszawie, to na pewno je będę zwiedzał dłużej. Ale moi drodzy, no przecież nie będę jechał do Warszawy po to, żeby Powązki pozwiedzać.
Chyba że któryś z widzów bądź widzek, ktoś z Was może jest rzeczywiście fanatykiem cmentarzy i ma taką pasję, że lubi zwiedzać stare cmentarze i chciałby zwiedzić Powązki, to jak najbardziej proszę dać znać. To pojedziemy sobie, pozwiedzamy. Obiecuję, że w takiej sytuacji pokrywam koszty transportu, a no nocleg, no to już jak kto uważa. Ale koszty transportu jak najbardziej mogę pokryć, niezależnie czy to będzie benzyna do samochodu, czy bilet na pedalino, jak najbardziej mogę, znaczy pendolino, przepraszam. Widzicie, jako człowiek po udarze się przejęzyczyłem. Tak. A tu patrzcie, jaki grób. Grób pani Lidii Zaw. Nazwisko nieczytelne, aktorka, reżyserka. Umarła w 1982. Zwróćcie uwagę, że nie ma tutaj krzyża na tym grobie. Czyli pani Lidia była pewnie niewierząca. No i jej prawo. Religia, moi drodzy, czy inaczej w cywilizowanym społeczeństwie każdy ma prawo wierzyć w to, w co wierzyć chce. Jedynie zastanawiam się, czy te betonowe sarenki są ładne. No ja się nie znam na sztuce. Moim zdaniem są kiczowate, ale tak mówię, ja się nie znam. No i gdyby było troszkę chłodniej, moi drodzy, pewnie w sobotę czy w niedzielę w ogóle bym stąd prawie nie wychodził. I jeszcze, jeżeli by to przez przypadek oglądał ktoś z zarządu cmentarzy komunalnych w Krakowie, to mam taką gorącą prośbę. Czy dałoby radę, drodzy Państwo, przed cmentarzem, przed bramą cmentarza zainstalować takie poręcze do przypinania rowerów, bo ich nie ma. Ja osobiście bardzo chciałbym sobie w sobotę wsiąść na rower i tutaj przyjechać. Fajna wycieczka, trochę ruchu, przyjemne wrażenia, obcowanie z historią. No ale teraz to nie przyjadę, bo nieprzypiętego roweru nie zostawię, bo oczywiście mi go ukradną. Na rondo mogilskie, żeby go przypiąć, też nie będę szedł. A i co najważniejsze, moi drodzy, <clears throat> do ogrodzenia cmentarza też go nie będę przypinał, bo porysuję ogrodzenie. I czy ktoś się dowie, czy się nie dowie, to nieważne. Trzeba być dobrym obywatelem nie wtedy, tylko kiedy was widzą.
Tutaj zobaczcie grób państwa Szumiec. Pan Mieczysław był fanem Cracovii. No i gitara. To jest bardzo dobra praktyka, żeby takie informacje umieszczać, ponieważ ja potem jako osoba zwiedzająca cmentarz nie mam wrażenia, że to są jakieś bezosobowe nazwiska, tylko wiem, że to byli ludzie z krwi i kości, tacy jak ja. Jedyne, czego nie lubię i czego unikam, to jest, moi drodzy, zwiedzanie kwater na cmentarzach, na których są pochowane dzieci. <clears throat> Na tych kwaterach czuję tak potężną dawkę negatywnej energii, że po prostu nie chcę tego robić, nie chcę tego oglądać. I właśnie się rozglądam, bo gdzieś tu taka kwatera była. <clears throat> Przepraszam, ktoś do mnie dzwonił. Tutaj, moi drodzy, dosyć taka kwatera, na którą lubię przychodzić. Groby żołnierzy, którzy polegli podczas wojny polsko-bolszewickiej. Wszyscy zginęli w drugiej połowie września, czy ogólnie we wrześniu 1920 roku. Tu akurat ktoś jest z lutego, ale generalnie 1920 rok. Między nimi leży również jedna kobieta. Ciekawią mnie bardzo okoliczności jej śmierci. Chciałbym się coś więcej na ten temat dowiedzieć. No niestety w internecie takich informacji nie znalazłem. A zatem, moi drodzy widzowie, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, do następnego zobaczenia. Strzałka.